Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony Kaczor. Jest dzisiaj ze mną.
Boże, zaraz go złapię! Nie kryj się za drzewem!
I gramy w MTA DayZ.
Stary, ja mam nóż, a on ma akacza. Dednę go, czekaj.
Tak.
Chodź tu.
No biegnę do ciebie.
Kurde, kręci się jak bączka.
I on tam na arei, kurna, nawala się z jakimiś gościami.
No ja mam nóż i kolesia za. O, dostał, dostał jeszcze raz. O, nie uciekniesz mi, kolego. Dawaj te itemy.
Chłopie, ty go gonisz z pół mapy już. I ty go gonisz, kurde, od tamtego krańca na górze. No to już przez areję przebiegł, ja idę go zabić, nie?
O, ma jak coś ten strój gaj.
Zabiłeś go?
No nie. Kręci się cały czas.
No to czekaj, tam skaczę, tą przybiegnę i...
Ty, gdzie on się tepnął?
Jednemu raz i... Co?
Ty, zniknął.
Co? Wiesz, że żeś go gonił?
Stary wlazł w drzewo.
Jak wlazł w drzewo? Może lagi tam są na arei?
No stary, nie ma go.
Niu, niu, niu. Nie ma go, czekaj, że cię przybiegnę i pójdziemy do Las Venturas, okej?
Ej, dzwoni do mnie koleś o nazwie Mateusz. Ej, nie ma bata, no serio?
To weź go tutaj do konfy.
Nie mogę.
To czekaj, robię cięcie i go do domu. Jesteśmy po cięciu, doszła osoba o nazwie Azyl.
Cześć.
No.
No nie wierzę, stary, on zniknął, bym miał akacza wszystko. No zniknął, se chłopie wbiegł w drzewo i przeteleportował.
Ja biegnę do ciebie, biegniemy do arei, kurde. Może przeżyjemy. Ty, żebym ja tutaj nie zginął, bo tu mogą kampić.
No serio.
Taka nie ma?
Stachu nie wiem, Stachu coś robi. Stachu czyści komputer.
Co? Myję się.
Ty stary, wiesz, że mam teraz mało FPS-ów, będę miał takie lagi jak Stachu. Będę z kimś walczył, to będę się teleportował.
Jest serio, nie ma go. Wlazł w drzewo i zniknął i co?
Ja tu biegnę do ciebie.
No i pewno itemy wszystkie zabrał sobie.
A może ten, może on zginął wcześniej.
No, zginął wcześniej. Ciekawe jak.
Nie wiem, może miałeś laga. I wydawało ci się, że uciekał.
Miałem 40 FPS-ów.
A on może miał 5.
Wydawało mi się, że krwawi, nie? To gdzie on dedł? Gdzie ja chłopie biegałem w ogóle ja?
Gdzie ja biegałem? Czekaj, jestem koło ciebie. Biegnę.
Jak ja biegałem za nim ja.
Czekaj, ja biegnę z haczetą do ciebie. Damy radę. Damy radę we dwóch.
Dam ci nóż, a ty daj mi haczetę, bo jestem mistrzem haczety.
Ja mam tylko jedną, nie, wal się.
No to ty mi...
O, się coś pobiera jakieś 30.
I czekaj, chodź teraz zabijmy Skyneta, 23 skill strike'a ma. Chłopie, jak za niego tyle kasy zostaniemy. Gdzie on w ogóle kampi?
Dawać mi tu tego trupa. Gdzie on jest? Nie widzę tego trupa. Dawaj mi te akamany.
I Garpsu wie, że teraz się nie dostaje kasę za zombie?
Wiesz, że jak zabiłbyś mnie, albo ja bym zabił kogoś z naszego gangu, to dostajesz minus 500 GP?
Znowu ktoś do mnie pisze, chyba teraz do mnie Stachu pisze, no stary. <laughs> Nie ogarniam was.
Jak to?
Ej, czekajcie, ja zrobię znowu...
No jakbyś mnie chłopie zabił, to byś dostał minus 500.
Dobra, znowu robię na chwilę cięcie, bo muszę Stacha chyba. Zawsze znowu doszła nowa osoba, Stachu. Przywitaj się.
Dzień dobry.
No to dobra, jesteśmy w czwórkę. No kogoś mnie
Tak?
No właśnie, my jesteśmy w Arei, my do Arei biegniemy, kurwa, ja biegnę do Łukiego.
uczyć.
Łuki, jakby co, to cię będę osłaniał. Mam M4 i 2 magi.
No, ja idę, ja mam nóż. Ten nóż to jest cienki, on chyba po dwa bije. Ja 50...
Ej, chodź do Las Ach, Łuki, chodź do Las Venturas może. Tam będą na pewno ktoś będzie, kogoś zabiję.
Tym, może świat...
Hopie, Skynet ma 24 killstrike'a.
No.
No, 24 killstrike'a ma. Co za typ.
Ale Łuki czy Mati?
Co?
Co?
Łuki czy Mati?
Tak.
Ja?
Skynet!
Skynet, Skynet. Taki gościu, Skynet. Dobra, Łuki, chodź, idziemy. Jestem koło ciebie.
Ja tam do środka wbijam.
Do środka wbijasz, czy ja idę z tobą?
Ja.
Dawaj mi haczetę.
Właśnie, kurde, tylko tego lotniskowca. Fuck.
Serio, ty? No gdzie jest?
Właśnie, ej, przecież on ma ten 10 małp.
Ja mam te wszystkie bronie, kurde.
Jezus, jakie są lagi w tej arei, ja pal.
Ej, co ja mam zrobić, stary? Ja się tu boję chodzić.
Ja...
Chłopie, mam 10 FPS-ów w arei. Co to jest? To ja jestem Łuki, nie bij mnie! To ja. A nie, ty
Ja tu chyba, stary,
Ej, mnie tam nie ma!
jesteś tam dalej.
To nie ja jestem.
A nie, bo ja na GPS-ie patrzyłem i myślałem, że jesteś obok mnie już.
Ej, ja wychodzę.
Jestem obok ciebie.
Czekaj przy wejściu.
Dobra.
Nie masz takich, ja mam 40 pingu.
O, ja mam 20 FPS-ów w arei, 10.
Ja mam 60.
A wiesz, że mam w bazie FPS-ów? W bazie to na nagraniu to mam 10. Nawet mniej, 5. To się nic zrobić nie da w bazie.
Da się.
Właśnie idę odłożyć itemy, bo po wczorajszej akcji jeszcze mam.
Ale mi chodzi jak na nagraniu, jak się nagrywasz, to w ogóle się grać nie da. W bazie.
Ej, to ty?
No to ja tu kampię.
Ty masz shotguna?
Który to ten? No jest.
M4 to jest M4 idioto? To jesteś ty?
Tajne 24.
Ej, daj mi haczetę.
No a czemu ja tu mam dać haczytę? To ty mi daj haczytę.
No, nie, ja ci dam hunting. Daj mi haczetę. Ja będę...
Ej, coś się goni! Coś ci zombie!
Oddaj go! Weź go, debil!
Uciekaj no kurde!
Daj mi haczetę, ja jestem mistrzem haczety. Nie pamiętasz?
Daj mu haczetę, bo biedok nie ma.
Weź sobie hunting.
Jasny, kurna, itemów nie ma, to teraz będzie żebrał.
Hunting knifę sobie weź.
No.
No to kurde.
Dobra, biegniemy, nie ma bata.
No jak co za wymiana, kurna. Co za wymiana. Czekaj sobie, to zaekwipuję.
Ej, o której był restart?
Przed chwilą.
To nie jest przed chwilą podobno.
To dobrze.
Dobra, chodź, Łuki.
Ło, do dziury wleciałem.
Łuki, dawaj, biegniemy ten.
Macie jakieś itemy w ogóle?
Tak, haczeta.
Tak, M4.
Jak ja znożę? Jak chłopie kolej z akaczem nie miał szans ze mną. Ej, to ty biegniesz?
No tak, za tobą.
Ej, nie, bo tu jeszcze jakiś koleś biegnie obok mnie.
Który?
No zobacz, widzisz? Ten co...
Kto mnie goni, kurna? Który jest dobry?
To ty? Z haczetą?
Naceluj i zobacz, który ma zielony nick.
A, to nie ja! Ktoś mnie goni!
Spokojnie, ja go dziabnę. Ulecz się.
Jak ma zielony
Chłop, ja nie wiem, który jest
Ja
nick, to...
dobry.
to jest za mną. Czekaj, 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 czekaj. Kurde, nie trafiłem.
Który jest dobry? Goni mnie wodna.
Spokojnie, dziabłem go. Uciekaj.
Naceluj i zobacz, jaki ma nick, czerwony czy zielony.
Dostał. Dostał drugi raz. Dostał trzeci, dobra, leży.
Kurna, ja go chciałem zabić, ale nie ogarniam.
Miał. No widzisz, że jestem dobry, mówię ci. O, weźmiesz tę haczetę.
Kurde.
Przesuń się.
Ej, panowie, gdzie ja jestem?
Ty jesteś w...
Jesteś na autostradzie do LS.
nie wiem.
O, Night Vision Goggles.
Ty jesteś Los Santos.
Ja biorę akacza, ale nie mam ammo niestety. No widzisz?
Nie wiem.
Czekaj, Łuki, chroń mnie.
Dostałem haczetę, już od razu mam killa.
Ta. To ty żeś, ja nie wiedziałem, w kogo strzelać. Jak ja bym cię zabił teraz.
Ale spokojnie.
No to.
Ja bym go zabił na lajcie, jakbyś nie był koło niego.
Stary garść mam ogólnie 47 killi.
Wie.
To Skynet 24 kill strike. Jezus.
Skynet ma już 25, bo teraz zabił kogoś. Już ma 25.
Nie, 24 teraz.
25 już ma.
Ej, panowie, panowie, polujemy na niego.
A gdzie on jest? Jak on ma snajpę przy sobie i kałacha. I jeszcze ma kurna pewnie jakiegoś haczetę.
Wróg publiczny 1.
Jak on co chwilę zabija z kałacha i z tego, i ze snajpy. Z CZ-ki.
Jakby go tak zdjąć, to łohoho i...
Ej, byliście na GZ dzisiaj, patrzyliście, czy czasem się Sanchez nie zamienił w Helkę?
Chodź tu.
Tak, nie zamienił się.
Nie zamienił się.
Chodź do Las Venturas najlepiej.
Ej, chłopaki, cud, cud, osiąga 50 FPS-ów.
O. To ja mam 15, bo nagrywam.
Skok.
Ja mam 20.
A jak masz na normalnej rozgrywce?
Po 60, 50.
What the fuck? Ktoś wrzucił...
Tylko że wiesz, ja nagrywam akrzynem.
Stary, ktoś wrzucił czołga do wody.
Serio?
No, GZ?
Chłopaki,
No to GZ.
No, bo haki.
Dobra, chodź tu, Łuki, zobaczymy, czy jest Sanchez.
O, to Las Ventura z Sanchezem.
Idę zobaczyć, czy jest Sanchez.
I Euros.
Ja to jedynie się modlę, żeby dojść do GZ i odłożyć te itemy, bo mam dużo tego.
Sanchez.
Niam, niam, dobra czekolada.
ej, Mati, czemu żeś wczoraj wyskoczył z tego helikoptera?
Bo go wywaliło.
Wywaliło mnie!
Bo ten gościu uderzył tym śmigłem i mnie wywaliło, a ja nie wsiadłem. Ja wsiadałem i ten gościu walnął śmigłem i mnie odbiło.
<laughs>
Ja dzisiaj tak ładnie, 5 trupów miałem.
I czekaj, czekaj, Łuki. Zobaczymy, czy jest ten, czy tu jest Sanchez.
Nie ma go.
To nie jest stary taki czołg, to jest przecież to jest ta ciężarówka trwa, to nie jest czołg, to nie są cheaty, bo jest.
Skąd wiesz? Skąd wiesz, że nie ma Sancheza?
Do widzenia.
No nie ma go, masz rację.
Te łuki to nie są żadne cheaty, bo tu naprawdę te...
Chodź. Tak. Cross administrator mówił, że cheatują sobie czołga. Przecież ja widziałem czołg, Rhino. Rozwalał pojazdy.
A, ale mi chodzi o tego normalnego, tę ciężarówkę trwa.
Ło, co to?
Mi chodzi o ciężarówkę trwa.
Zakacza dedu.
Dobra, dobra.
To pewno ten, był tutaj.
Tu jest pewnie Skynet, tak mi się wydaje.
Chodź, chodź, zobaczymy, czy jest Auros.
Polonez super.
Mózgu.
A jaki kolej zobaczcie sobie na czacie, bo właśnie dedu B S S S S czy Z.
Ej, chłopaki. Wy tam idźcie.
O.
Jakiś typ za tobą, Łuki!
Ej,
Zabiłem go!
Co?
Co to?
Czekaj.
Co chcesz, Stachu?
No co ty mi, kurde, ja go zabiłem tym...
O!
No patrz, no nie dadzą.
Nie mam słega, niestety.
Ej, no dobra, cicho, Stachu chce coś powiedzieć.
Ej, pójdźcie poszukać Poloneza, może będzie.
Wątpię, teraz to pewnie wszystko przeszukali.
Tam jest Polonez.
A ja kurna teraz za bardzo strzelać nie mogę.
Dobra, ja wbijam do...
20 FPS.
To jest na Green Zonie.
Co?
To jest na Green Zonie.
No ja.
Aha, to czekaj, biegnę.
Ja wbijam do bazy odłożyć itemy.
Chodź, Marcin.
Czekaj, biegnę.
O Boże.
Idę, idę.
Ja mam 30 FPS jak jestem w bazie.
Ja mam 20, jak nagrywam, jak biegam.
Co my tu mamy? Tylko 3 z magii?
O, Skyneta biegnie.
Serio, kto tyle zgarnął? Bo tylko 3 zostały, czy jeszcze są jakieś?
Jeszcze są w jakimś namiocie na pewno.
Tu są jeszcze, tu są 6, czyli jest 9 i zobaczę jeszcze te 2. Tutaj jest, tu jest 10, czyli jest 19, a w tym? W tym jest żarcie. O Jezus Maria.
<laughs> Czym jest żarcie?
Jezu, ile wy tego macie? Żeście tego, kto tyle żarcia zgarnął?
No ja Ja zgarniałem przecież też
No Stachu, jakbyśmy wczoraj byli w fladze.
Ej, jak mam Toyota i backpack jakiś i dwa sailing kamuflaże.
trochę.
Nie, 3!
Ej, a jaki masz plecak na sobie?
Ja mam Toyota i mam jeszcze jednego.
No to daj mi tego kojota.
Dobra, to dawaj do bazy. Ja tu włożę do jednego z namiotów.
Biegnę. Jump! Bijam po jakimś kontenerze. Dobra,
Wiem.
Nie klomem, bo to kurde.
Tam jeszcze jakiś sailing kam... 10?
No 10 mamy.
Ale czego mamy 10?
Sailing kamuflaży.
Tych sailing. Say, guy.
A wiem, wiem, bo ktoś wziął. Chyba Stachu albo ktoś.
Ja brałem cały czas.
to ja tak znalazłem. Ja je tak.
Chodź pod kasyno czterech smoków.
Dobra.
Jezu, ile ja ten... Tu były 3, to zobaczymy, jak teraz włożę, to ile będzie?
Nie, nie tędy.
11. Czyli miałem 8 magów.
8.
8, tak.
8, tak.
Dobra, niezła playcha. Ja tam zarobiłem 1400 GP.
WT.
No za helkę.
No, za helkę, no.
Kurde.
Trudno, że spadło
Ile mam CZ-ek?
Ty Łuki, czemu masz dwa...
Mamy 8 CZ-ek w jednym namiocie.
Wiesz, że Łuki, wiesz, że masz dwa flagi. Zabiłeś tamtego gościa, masz dwa flagi.
jednego. No.
A nie, bo to Franek, kurde.
Ja mam dwa.
Pomyliłem się.
Ja mam dwa, bo ja wczoraj zabiłem tych dwóch kolesi.
No, ej, wie dlaczego mówili, że Franek jest z Rosji? Bo wiesz, w Rosji to akacza to lubią, nie? A ty żeś tamtego kolesia zakacza wziął, nie?
Bo...
Wiesz, Rosja się od razu kojarzy z nimi zakaczami, bo to chłopie wszystko, to co ci do morza zasolone.
No bo ja tylko akaczem, bo ja najbardziej w tej grze tylko akacze lubię.
Ja też akacza. Ja M4 nie lubię.
Tylko chciałem sobie teraz zagrać M4, ale mam niepełne magazynki do akacza.
Biegnij, bo biegniemy slalomem, bo ulica to.
Nie, dobra, wezmę sobie jednak te M4, zostawię akacza, bo mam jeden niepełny magazynek.
A, dobra.
70 osób jest na serwie.
No ci tak mało.
Nie wiem.
Wezmę sobie dwa magi do M4.
Bo jest niedziela, kurwa, lekcje robią.
Jezu, 27 magów do M4.
To ja wziąłem dwa.
Mało.
Jeden zużyłem, bo kurna.
Dobra, ja wziąłem 3, bo mam 60 teraz. Mam jakieś żarcie, mediki, te jednego.
Ej, koleś! Koleś! Z haczety go wezmę.
Jest lepiej zawsze.
Wezmę go z haczety, spokojnie, nie strzelaj. Nie marnuj ammo.
Jezu, ile tych gajli mamy.
No.
Ja go biorę!
Spokojnie.
A to tak naprawdę to...
Z dwóch stron, czekaj.
Stachu, Kojota masz tutaj, gdzie ja
Ty dwóch jest nawet.
Ja tu zaraz ci zejdę, bo tu jest Kojota tu.
Bij!
Dobra.
Jeden dostał. Ja go nie
Ja to
Zabijesz już kogoś?
tego.
nie biorę, ja nie biorę Sailinga, bo prędzej mnie zabiją.
Ty Marcin, weź mu strzel w nogę. Ty co tu biegnie?
<laughs> Co chwilę ktoś tu jest.
Co ty stachu?
Ty, jeden wychodzi. Tamtego z plecakiem gonimy.
Ja wychodzę.
No je.
Nawalaj spację.
Obydwóch mają plecaki. Ściągnąłem jednego chyba. Nie, jeszcze jeden hit haczety.
Odsuń się, odsuń się, odsuń się! Odsuń się, ja szybciej biegam.
Ta ty, kurna, bo ty masz cheaty.
Dobra, to bierz tamtego, ja wezmę tego, spróbuję.
No, bardzo...
Łuki jak.
Kurde, ten jakoś leży i... Czy widzisz go?
<laughs> Czekaj. Oj, laga miałem. Ale go gonię.
Mamy Sancheza, kurde.
Ło, co jest? Łuki, żebyś mnie nie walnął.
Spokojnie. Nie biegaj obok mnie.
Dobra.
Ej, co wziąć? Akacza czy M4?
To?
Zdejmę go.
To co jest?
Jak on dostał już 3 hity, on dostał ode mnie dwa hity z maczety i żyje.
Weź, nie wiem, ja wziąłem 400.
Ja też wezmę, bo mamy za dużo magów do niego.
No co wolisz? Ja się teraz chcę powiedzieć 4.
Zaraz chyba go kurna zestrzelę, bo się już kurna nie wiem.
Weź mu strzel w nogę zamiast tego.
A wziąłeś CZT Stachu czy nie?
Nie, nie biorę, łuki bierze.
Ja też nie biorę.
Wow, bym ci sieknął.
Ja też.
Dobra.
Ja biorę... Dobra, ja go nie tamtego. Weź mu strzel w nogę.
Ej, a ile wziąłeś magów do M4?
3, bo to jest 60.
Ja wezmę...
Nie. Nie lubię tej facety.
Czekaj. Jak ja nie lubię takich ludzi. Jak on kurna kręci w kółko, jak ja wyciągnąłem 4, to on mi ucieknie.
To jest
Dobra, będę nawalał w spację, nieważne, że słychać. Ważne, że zdobędę killa.
Nie wiem, ja tam wziąłem jednego, ja wziąłem 4.
Ja gonię gościa, nie mogę go dogonić.
Kita, dwa bandaże, moje dwa painkillery, tej morfiny i tyle.
Nawalaj w spację jak głupi. Dobra, zaraz cię złapię.
Dobra, my mamy iść tam do was?
właśnie.
Nie, jak wy chcecie. No nie, zatrzymam się.
To wiesz co?
Ucieknie mi.
A my pójdziemy gdzie indziej. Ale nie wiem.
I gdzie on jest?
No chłopie, ile on dostał hitu z haczety, no co to ma być? Chłopie, dostał teraz ode mnie hita i żyje. Haczeta ma chyba na hita, nie?
Nie, haczeta ludzi ma na 3 strzały, bo jak dobrze sieknie sprinta, to zabiera połowę HP.
No.
Tak, jest.
Ja gość mi kręci teraz w kółko, chyba zaraz zginie.
Kurde zo.
Prędzej się zażygasz, a nie gin.
Dostał teraz dwa hity i dalej żyje.
A to... Dobra, ja już tu będę miał za chwilę...
Nie chcę go z M4 bić, bo ten się nie opłaca. Już powinien zginąć, on krwawi.
No kurde, ja tu gonię kolesia.
Ja też gonię!
Stachu?
Ty, następny kolo.
No.
To ty jeszcze w bazie siedzisz?
No ja jeszcze pani, poczekaj trzeba.
Już mnie kurna palec boli od tego klikania tej spacji.
Dobra, ten jest wolniejszy to.
Italia.
Chłopie, ty się kurna biega w kółko.
No powinienem mieć jakieś 4. Dobrze, dostał. Dwa hity chyba nawet.
I...
Ale żyje.
No ile kurna haczyta, ile trzeba haczytą bić, żeby gościa zabić, to jest po prostu przewalone.
No to widzę, znaczy fajnie. I teraz uciekają. Stary, biegnij do mnie, tu masz dwa trupy.
A ja też gościa gonię.
Dobra, jedziemy.
Trzeci, cztery! To on jest mój!
Idziemy do nich?
Ten jest mój, zostaw go.
To gdzie jest tamten?
Dawaj, idziemy do nich, bo widzę, że niezła akcja się tam dzieje.
Kurde, kogo gonić?
Kurde, cztery, ja panu biegałem.
Ja tamtego gonię.
No ja się zmęczyłem.
Już mnie palec boli, chłopie!
O, to ja.
Tam jest koleś.
Mogę być... Ich to tam jest nawet dwóch!
Teraz sprawdzić, czy ten koleś za nami idzie.
Ja kurna gonię. Ten pierwszy, co to widzisz, to jestem ja.
No wiemy i fuck.
No Mati, strzel komuś mogę, żeby nie mógł sprintować. No serio, <laughs> nie mogę strzelić, a nie ma.
W dwóch zabiłem, wkurzyłem się.
Stachu, nie wychodź ze.
Odsuń się.
Dawaj, dawaj, idziemy.
To na batu. No Boże, aż mnie ręka boli.
No dwóch za...
Jezus, ja się 8 mamo na nich. Aż 8 mamo.
No ale mówię, weź ich nie zabijaj. Helka nad nami!
Wkurzyli mnie, co?
Helka! Padnij! Uciekaj!
Padnij, uciekaj, ty się zdecyduj. Jestem bandytą już.
Strzelają!
A, zginąłem, super.
Ja też.
Cholera. Ale ładnie było. 3 flagi. Kurde.
Mieliście?
Tak?
No, u nas hejki zestrzelili.
Czekaj, czekaj, Mati, czekaj, czekaj.
Łuki, żyjesz, ty chyba żyjesz. Słyszysz?
Ty! Czekaj! Dobrze, że mnie tutaj ten...
Mam 151 HP, to wiesz. Nie mogę mnie trafić.
Zjedz bandaż.
No mam 151 HP, nie mogę mnie trafić.
Zjedz bandaż.
O, dostałem, brawo.
Ale ładna akcja, Łuki, ładna akcja, nie? Łuki.
Ej, to może lecimy gdzieś pokampić albo coś.
Ja teraz nie mam itemów.
Tak,
Zginąłem.
Ej, to... Czekajcie, ja mam ZW.
Okej.
może być ten.
Stachu. Ja jestem obok szpitala. Jestem na tam, no.
Polećcie po mnie helką czy coś. Kurde, no lećcie po mnie helką.
Ej, co? Polecieć po ciebie? Wiesz, że ja się boję. Ej, Łuki, polecieć po ciebie?
Co tam wpierdla, jak się zrespisz?
Tak.
Ale nie, to było...
Nie.
Chłopie, to było mocne.
O, dobra.
Stary, to było mocne. Piękna akcja. Medikity biorę. Wszystkie. Wezmę 3, wezmę.
Ty. Nie ma tego. To kolesia, co miał 25 dni.
Skyneta? Pewnie się wylogował.
Pewno miał dedno, nie?
Nie, zginął. Bo ma 0 morderstw. On jest Skynet, zginął. Ktoś go zabił.
Ej, lecieć po was?
Nie wiem, ja mogę dojść.
Łuki.
Leć. No. No, ja wiem teraz tylko wysoko leć.
You believe you can fly.
O, Łuki znalazłem tu raz, to jest ładnie. Łuki, tam masz jakiś TZ magii?
Nie, to jest wszystko wzięte.
Ciekawe, kiedy reset.
Ej, to
Koleś! Kurde!
Dobra, to chyba zaraz zakończymy odcinek, nie? Słyszycie?
Po kogo lecieć?
Co?
Po kogo lecieć?
Nie wiem, bo tu jest koleś ze swagiem.
Może zakończymy już odcinek teraz. Na razie. No to ile trwa? 25 minut? Nawet dłużej.
Ej, gdzie jesteś? A, dobra, to Marcin, lecę po ciebie.
Dobra, tu też biegnę.
Dobra, polecę, przecież dla mnie to jest żaden problem. Przynajmniej trochę pod szkole. <laughs>
Ja też umiem latać, już byłem po Łukiego.
Kupiłem haczetę.
Zabiłeś go?
Ja kupiłem haczetę.
A ile kosztuje haczeta w ogóle?
Łód 200.
Kurde. Ty szalejesz, że zdobył kasę, to teraz wydajesz.
No co mam robić?
Nie wiem.
Chłopaki, wiecie jakie jajca?
Nie.
Co?
Lecę tą helką, która nie ma silnika.
I co?
Patrz!
Wyleciałem poza Green Zone.
Gracz Street zabił gracza Baker. Broń bat.
Co? Nietoperzem?
Bat! Jakiś bat?
Bat.
No wiesz, co to jest bat.
No batem go zabił?
No batem! Bit.
No wiem, batem, no wiem co to.
Okej, jestem, panowie.
Ej, dobra.
No.
Ale czekaj. I co, Stachu, co żeś z tą helką zrobił?
Lecimy po nich. Mati, wiesz jakie jajca były?
Co?
Poleciałem tą helką, to nie ma silnika.
Jakim cudem?
I co?
Nie wiem, wyleciałem za Green Zone'a, przyleciałem przez ten most, nagle patrzę, silnika nie ma, a ja takie, what the fuck.
I co?
No, wróciłem się.
<laughs> Wrócił się po lepszą. Wrócił się ta, która ma silnik.
Nie no, ja, ej, zostaw, ja włożę ten silnik.
Zabiłem czasami!
Dobra, na razie kończymy odcinek, słyszycie?
No.
Dobra.
No to to było na tyle w tym odcinku.
Jestem mistrzem haczety.
Cześć, pożegnajcie się.
Nara.
Siema.
Dobranoc.
Co ten Stachu?